Jeżeli gdziekolwiek spotkacie telewizję Republikę, gońcie, gońcie dziadygów.
Jerzy Owsiak pogonił wczoraj dziadygów ze swojej konferencji prasowej.
Weźcie go stąd, to jest żulik, który tutaj rozrabia.
A konkretnie rozkazał grupie mężczyzn siłą wyprowadzić naszego redakcyjnego kolegę za to, że zapytał, dlaczego Owsiak ukrywa faktury, których ujawnienie nakazał mu sąd.
Staraliśmy się zrobić to, co należy do dziennikarzy w takiej sytuacji. Jeśli opinia publiczna domaga się odpowiedzi na pytania, na przykład takie, dlaczego Jerzy Owsiak nie realizuje poleceń sądu i nie przekazuje dokumentacji finansowej jednej ze swoich spółek, a opinia publiczna odpowiedzi na te pytania się domaga, to naszym obowiązkiem jest dotrzeć wszelkimi legalnymi metodami do rozmówcy i zadać te pytania. Kiedy Jerzy Owsiak na koniec konferencji prasowej spytał, czy są jakieś pytania, ja podniosłem rękę i zadałem takie właśnie pytanie.
Jerzy Owsiak uznał najwyraźniej, że nie musi odpowiadać na niewygodne pytania i nakazał usunąć Rachonia z konferencji.
Bardzo proszę, proszę tego pana na chwilę stąd wziąć, bo przeszkadza nam pan.
Kilka godzin później w wywiadzie dla radiowej Trójki Owsiak twierdził, że było zupełnie inaczej.
I z tej konferencji został wyproszony dziennikarz telewizji Republika. Co się stało? Dlaczego tak postąpiłeś?
Nie, nie, to nie ja postąpiłem. Ależ proszę mi w ogóle o tym tutaj nie mówić, że ja tak postąpiłem. Można powiedzieć, że to postąpili ludzie, którzy byli na konferencji prasowej.
Proszę, proszę tego pana na chwilę stąd wziąć.
Nie, nie, to nie ja postąpiłem. Ależ proszę mi w ogóle o tym tutaj nie mówić, że ja tak postąpiłem.
Proszę, proszę tego pana na chwilę stąd wziąć.
Owsiak nie tylko kazał siłą wyprowadzić dziennikarza z konferencji prasowej, ale na dodatek wygłosił szereg kłamstw i oszczerstw pod adresem naszej redakcji.
Manipulujecie, kłamiecie, puszczacie dokumenty, które są nieprawdziwe. Jesteście telewizją, która manipuluje, która oszukuje.
Za te słowa nasza stacja wejdzie z Owsiakiem na drogę sądową.
Padło szereg stwierdzeń, które są stwierdzeniami nieprawdziwymi i stwierdzeniami zniesławiającymi Telewizję Republika.
Gdzie jest słoik z pieniędzmi, które chowam?
Gdyby Jerzy Owsiak chciał uciąć podejrzenia dotyczące finansów prowadzonych przez niego firm, mógłby pokazać stosowne dokumenty. Tymczasem nie robi tego, choć nakazał mu to sąd. Na każde pytanie dotyczące firm Mrówka Cała i Złoty Melon Owsiak reaguje agresywnie.
Zwariowaliście! To zła telewizja, zła, kolejna, która sączy tylko nienawiść. Nienawiść, nienawiść, nienawiść.
Jerzy Owsiak nie może się pogodzić z tym, że przestał być świętą krową, bo jednak przestał. Znaczna część opinii publicznej zaczęła się zastanawiać, co jest nie tak z tą całą działalnością charytatywną.
Firma Mrówka Cała, której prezesem jest żona Jerzego Owsiaka, zgodnie z wyrokiem sądu powinna udostępnić pełną dokumentację finansową. Nie zrobiła tego. Owsiakowie natychmiast wygasili działalność firmy i powołali do życia następną.
Może tutaj, może tutaj, a może tutaj. Ludzie, zwariowaliście!
Każda działalność dla dobra wspólnego jest cenna, ale działalność, która odbywa się na specjalnych zasadach, korzysta z ekstra przywilejów, z ekstra pieniędzy, pomocy i tak dalej, a jeszcze jest poza wszelką kontrolą, jest raczej Patologią niż czymś pozytywnym.
Wiarygodność finansowych przepływów w imperium Owsiaka budzi ogromne wątpliwości. Wątpliwości, które Owsiak stara się zakrzyczeć obelgami,
Weźcie go stąd, to jest żulik, który tutaj rozrabia.
a wtórujące mu media nie chcą zauważyć.
Panie Jurku, dlaczego pan nie chce rozmawiać z nami?
Karol Jałtuszewski, Telewizja Republika.